Przykład w przypadku laktatora jest tak, że do pierwszego miesiąca życia dziecka laktator powinnaś dezynfekować po każdym jego użyciu. Natomiast kiedy maluch już skończy miesiąc, dezynfekujemy laktator raz dziennie, czyli całkiem sporo. Cześć, mam na imię Ania, jestem certyfikowaną promotorką karmienia piersią i założycielką Wróżki Cycuszki. Chciałabym dzisiaj pokazać Ci urządzenie, które może stanowić świetne wsparcie w początkowych miesiącach, a nawet latach Twojego rodzicielstwa. Mam tutaj urządzenie Neno Vita, które jest urządzeniem wielofunkcyjnym. W życiu każdego rodzica jest bardzo dużo plastiku, silikonu i trochę też szkła. To, co ja tutaj mam, to są różnego rodzaju smoczki od butelek, nakrywki, lejki, części laktatora, podstawki, ale przecież też jeszcze małe zabawki, gryzaki. Wszystkie takie rzeczy wymagają dezynfekcji. Jeśli chodzi o części laktatora, to dezynfekcji one wymagają. Zobacz, jak urządzenie Neno Vita pozwala Ci uprościć cały temat dezynfekcji. Bo jeśli nie masz konkretnego właśnie takiego urządzenia do dezynfekcji, to jak sobie radzisz? Bierzesz wielki gar z wodą, wrzucasz tam wszystkie te rzeczy do dezynfekcji, ja na to mówię zupa plastikowa, i przez 10 minut gotujesz, czyli woda musi przez cały czas wrzeć, gotujesz te rzeczy, tak? I to jest właśnie ta prawidłowa dezynfekcja. I teraz wyciąganie takiego garnka, przeznaczenie w ogóle takiego garnka do samego tylko dezynfekowania może być troszeczkę takie, no, uciążliwe. I teraz jak nam pomaga tutaj urządzenie Neno Vita? <clears throat> Ono ma tutaj taką pokrywkę i ma koszyczek. Tutaj już jest woda, ponieważ będziemy faktycznie dezynfekować za chwilę te rzeczy. I wrzucam sobie wszystkie rzeczy, które wymagają dezynfekcji, czyli lejek, czyli butelkę. Co my tutaj jeszcze mamy? Smoczki, tak? Wrzucam sobie i je dezynfekuję. Tryb dezynfekcji wybieram w ten sposób.
Jak widzisz, jest tutaj panel dotykowy, bardzo taki przyjemne w ogóle nowoczesne urządzenie, które nie zajmuje dużo miejsca. Wybrałam w tej chwili tryb sterylizacja. Co tu się zacznie dziać? To urządzenie podgrzeje wodę do temperatury 100 stopni i będzie gotowało nam taką zupę plastikowo-silikonową. I ja już słyszę, nie wiem czy Ty też słyszysz, ale już zaczyna się to szybko podgrzewać. Szybkość działania takiego urządzenia, ja je wyłączę, żeby nam tutaj nie szumiało i nie przeszkadzało. Wyłączymy sobie ten tryb. Szybkość działania takiego urządzenia jest niezwykle ważna, dlatego że po prostu możesz w pewnym momencie bardzo szybko potrzebować butelki, bardzo szybko potrzebować laktatora, szybko potrzebować smoczka, bo maluszek na przykład dość mocno płacze. Także tu jeśli chodzi o dezynfekcję. No ale to nie wszystko, bo jest jeszcze następna funkcjonalność, która będzie bardzo przydatna dla tych rodziców, którzy dokarmiają maluszka butelką, czyli albo jest to dokarmianie mlekiem modyfikowanym, albo jest to dokarmianie mlekiem mamy. Być może po prostu właśnie butelka w Waszym życiu gości często. W tym momencie istnieje konieczność najpierw rozmrożenia mleka mamy, rozmrożenia bądź po wyjęciu z lodówki ogrzania i jak to urządzenie nam odpowiada na takie sytuacje. Mamy właśnie tryb rozmrażania. Tutaj jest ten tryb rozmrażania. Ja sobie, załóżmy, że tutaj mam właśnie butelkę z zamrożonym mleczkiem. Wkładam sobie tą butelkę i odbywa się właśnie rozmrażanie. Oczywiście jest tak, że rozmrażać możecie mleko w lodówce, tylko że zazwyczaj takie powolne rozmrażanie to jest kwestia przestawienia tego mleka z zamrażarki do lodówki na całą noc. Czasami po prostu potrzebujemy tego troszeczkę szybciej. Rozmrażam, ale jeśli akurat na przykład mam mleko, które czekało na użycie w lodówce, to mogę je po prostu podgrzać. I tu kolejny właśnie tryb. Samo tylko właśnie on się tutaj nazywa milk. Bardzo podoba mi się ten tryb, jest mądrze ograny, dlatego że ja tutaj sobie mogę ustawić temperaturę. Jak podgrzewasz mleko w kąpieli wodnej, bo tak się właśnie powinno podgrzewać mleko, nigdy nie w mikrofalówce, i wstawiasz sobie właśnie buteleczkę z mlekiem do garnka z ciepłą wodą, to zawsze potem musisz znaleźć termometr, którym zmierzysz tą temperaturę. Podajemy dziecku pokarm w temperaturze od 33-4 stopni do maksymalnie 40. Oczywiście najlepiej, jeśli to będzie taka temperatura 36 stopni. No i teraz stój nad tym garnkiem i ciągle sprawdzaj termometrem, ile w końcu stopni właśnie ma to mleko. Tutaj jest to uproszczone, dlatego że sobie po prostu możesz ustawić taką temperaturę, do jakiej ma się podgrzać ten pokarm. I to już była trzecia funkcjonalność, czyli omówiłyśmy dezynfekcję, potem rozmrażanie, potem podgrzewanie. Ostatnią funkcjonalnością, którą oferuje Tobie Neno Vita, jest podgrzewanie również pokarmów. Czyli kiedy wejdziemy w tryb karmienia już rozszerzania diety i będziesz miała jakiś musik, jakiś słoiczek, jakieś jedzonko, nie wiem, zamrożone czy z lodówki, również bardzo szybko je podgrzejesz. Pytacie często, jak robicie zakupy w sklepie internetowym, no to tam tak dobrze nie widać tych urządzeń i pytacie często, czy tu wejdzie butelka na przykład, nie wiem, Medeli, czy wejdzie butelka Lansinoha, czy wejdzie butelka konkretnych marek, czy wejdzie Bbox i tak dalej. Ten koszyczek jest bardzo pojemny. Urządzenie jest małe, a koszyczek naprawdę mieści całkiem sporo, więc tak, większość dostępnych butelek, większość dostępnych bidonów, biboksów, smoczków i tak dalej, jak najbardziej zmieści nam się w tym urządzeniu. Ok, dziewczyny, to już jest wszystko, co chciałam Wam powiedzieć o tym wielofunkcyjnym i bardzo zgrabnym urządzeniu. Dziękuję i do zobaczenia w następnym filmiku.